Siema, witam was w kolejnym odcinku z GeoGuessra na tym kanale. W pierwszej kolejności dzisiaj chciałem wam podziękować, bo nawet jeszcze tego nie zrobiłem, trochę niefajnie z mojej strony. Chciałem wam podziękować za to, że subskrybujecie, jest już nas ponad pięćdziesięciu na tym kanale. Chciałem wam podziękować za to, że zostawiacie łapki w górę, za to, że komentujecie filmy. Sobie nawet nie wyobrażacie, jaką mi to sprawia przyjemność i radość, że to, co robię, ktoś ogląda, ktoś na to zwraca uwagę. Więc cieszy mnie to bardzo. Jeszcze raz wam dziękuję najmocniej, że jesteście. I chciałem jeszcze jedną rzecz z wami omówić, czyli temat shortów. Zastanawia mnie, co uważacie w ogóle o serii, tak to można nazwać, szybkie strzały, które wrzucam na shorty. Czy wam się to podoba, czy jednak wolelibyście, żeby to było tak bardziej w formie odcinka, czyli pod tym względem, że będę wycinał kawałek odcinka, gdzie powiedzmy coś się dzieje, nie wiem, coś zgaduję fajniejszego, że to się udaje, bo powiem wam szczerze, że póki co z szybkimi strzałami ja mam takie troszkę mieszane uczucia. Co prawda one mają wyświetlenia dosyć duże, patrząc na resztę kanału, ale chyba jednak będę chciał właśnie to zrobić troszkę w innej formie, więc możecie napisać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, co uważacie. A ja już nie będę przynudzał dalej, przechodzę do odcinka i zobaczymy, co ciekawego nas spotka w tym tygodniu. Okej, i mamy już pierwszego przeciwnika, przeciwnik ze Szwecji, siedemset L O, więc troszkę więcej od nas i zobaczymy, co ciekawego nas spotka na początku gry. Ja bym powiedział, że znajdujemy się w Europie. Czy tutaj widzimy rejestrację? No tak, to jest europejska rejestracja, ale wam powiem, że troszkę tak ciężkawo. Tutaj jakieś śmietniki, plastikas, popierus, kurczę, papierus? Czy to mogłaby być, nie wiem, jakaś Litwa, Łotwa? dwudziesty czwarty rok zdjęć, ale Niemcy to to raczej nie będą, a nawet na pewno. Przeciwnik już odpowiada i ja chyba sobie strzelę, wiecie, w Litwę po prostu. Litwa, Łotwa, a może Łotwa, żeby być też bliżej Estonii. E, Okej. I to była Litwa, bardzo ładnie. Przeciwnik poszedł w Rumunię, więc troszeczkę punktujemy na start. Nie miało to dla mnie rumuńskiego vibe'u, nie myślałem nawet o Rumunii, więc nawet ładnie się udało. I przechodzimy do rundy numer dwa, a w niej widzimy skuter jadący tutaj bokiem drogi. E, Tam widzimy samochód, słabo ruch widać, no prawdopodobnie byłby to ruch lewostronny, tutaj też widzimy ten znak. E, Czyli bylibyśmy gdzieś w Azji. Tutaj chyba auto jedzie w naszą stronę, no niestety słabo to widzę. Patrzę jeszcze sobie na słupy, zobaczmy. Te słupy mi się właśnie kojarzą z Azją głównie, więc chyba sobie strzelimy w jakąś Tajlandię, ale czy na pewno? Jeszcze tak się rozglądam, no szkoda, że nie widzimy nigdzie napisów. Czy tutaj coś widzimy? No też nie za bardzo. Tam? Nie, dobra, strzelmy w Tajlandię, nie ma co przedłużać, bo raczej nie znajdziemy tego dokładnie.
Tak jeszcze się upewniam, czy ruch, no ale patrząc po tym skuterze, no by wychodziło, że to lewostronny. Patrzę jeszcze, może tu widzieliśmy tył auta, widzieliśmy i ruch jest lewostronny, okej. O, i bardzo ładnie, to była Tajlandia, nawet jesteśmy troszeczkę bliżej niż przeciwnik, co prawda nie o dużo, bo sto trzydzieści kilometrów, tak? Nie, nawet nie, co ja gadam, osiemdziesiąt sześć kilometrów dokładnie. A my przejdziemy do rundy trzeciej i zobaczymy, co w niej ciekawego będzie. Widzimy w niej auto terenowe typu pick-up. E, widzimy w niej jakąś dziwną postać. Tutaj coś widzimy. E, okej, mamy za nami samochód patrolujący, więc ja bym podejrzewał, że jesteśmy w Nigerii, chociaż trochę mi ten samochód nie pasuje, może to Kenia będzie, więc sobie tak odpowiedzmy, że znajdujemy się w Kenii. Dajemy gdzieś, gdzie tu bardziej sucho, zgadujemy. Okej, i po raz kolejny jesteśmy troszeczkę bliżej od przeciwnika, ale nie o dużo, to znowu jest tam niecałe sto kilometrów. E, jeszcze troszeczkę myślałem o Nigerii, bo w Kenii mamy zazwyczaj ten, tą rurę wydechową na przodzie, e, a tu nie mieliśmy. Okej, i teraz będziemy w Indiach, prawda? Widzimy to po tej rozmazanej kamerze, ale czy mamy jakąś, e, czekajcie, Jain Kai, to nie, hotel. E, patrzę, czy może mamy miejscowość napisaną. E, Dhaka to by była? E, wydaje mi się, że w Indiach Dhaka, coś mi to mówi, ale no nie widzę tego na mapie. Nowe Delhi, Jaipur. E, to mogłem źle przeczytać. Nie, nie widzę, dobra. E, strzelimy chyba sobie po prostu w napis, jak to się mówi w Indiach, zgadujemy. Nie będziemy szukali tego dokładnie, stolica to raczej nie jest. Ruch lewostronny, no wszystko by nam podpowiadało, że to są Indie. Jeszcze tak patrzę, no kamera brzydka, to muszą być Indie. Zobaczymy, co przeciwnik ciekawego wykombinuje, bo póki co nie odpowiada. E, Okej, no i dobrze, że nie... A, on dał Pakistan, okej, a my byliśmy bliżej Bombaju. Ktoś śpiewał Bombaj, Safir. E, chyba Mata, jak się nie mylę. A my przechodzimy już do rundy piątej i cóż tutaj ciekawego na nas czeka. Ruch lewostronny, białe pasy, dosyć sucho. Ja bym powiedział, że to może być nie R P A, chociaż myślę o R P A, ale chyba to będzie Australia po prostu. E, jeszcze tak się rozglądam, czy jest coś, co nam bardziej mogłoby pomóc. E, tutaj no niestety za bardzo nie widzę. Nie, myślę, że to jest Australia. W Nowej Zelandii już by gdzieś były żółte pasy po boku, chociaż no tu nie widzimy tego za bardzo. Kurczę. Teraz mam mały problem, a tu coś widzimy? Nie, niestety nie. Kamera dosyć mocno zamazana. Czy to mogłaby być Azja może bardziej, a nie Australia?
No teraz mam dylemat, tak jak zacząłem o tym myśleć. Patrzę na słupy, ale też nic nie widzę za bardzo. Jeszcze tak tutaj sobie rzućmy okiem. Kurczę, bo już można w sumie odpaść, jakbyśmy dali mocno złą odpowiedź. I nie wiem, czy iść właśnie w Australię, czy iść w Azję. Tak jeszcze sobie sprawdźmy samochód, ale on też mi za dużo nie podpowiada. Przeciwnik już odpowiedział. Strzelamy w Australię. Gdzieś może bardziej na północy Australii zgadujemy. Okej, czyli jednak to było R P A, przeciwnik poszedł w Azję, e, czyli było iść też w tą myśl, którą mieliśmy, czyli R P A, no ale nie poszliśmy, na szczęście przeciwnik poszedł w Azję, więc punktów nie tracimy praktycznie w ogóle, bo tam chyba trzydzieści. E, a teraz widzimy slow i widzimy, e, żółtą rejestrację, ruch prawostronny, więc tutaj chyba już wszyscy wiemy, że będziemy się znajdowali w Izraelu. Dajmy sobie może gdzieś, e, troszkę zielono, nie, dajmy sobie gdzieś tutaj, zgadujemy, nie przedłużamy. E, I teraz powinno się okazać, że nie jesteśmy w Izraelu. Nie, no ale raczej, no skoro mamy tutaj język arabski, żółta rejestracja, no to głównie to, prawda? Okej, byliśmy mocno na północy i przeciwnik ładnie poszedł w północ, no ale, e, że byliśmy w dobrym kraju, no to tam różnica tych stu kilometrów dużo nam nie robi, tak jak zresztą wcześniej my niedużo punktów dostawaliśmy. I idziemy do rundy siódmej, a w niej widzimy Cyrylicę naszą ukochaną. Widzimy w niej rejestracje jakby europejskie, więc ja bym celował, że to może być jakaś Bułgaria przykładowo. Znak stopu, Rosja to to raczej nie będzie. O, tu widzimy kawałek rejestracji na Seacie, ale nie wiem, co to jest za rejestracja. Tam jakaś Łada jedzie, czy a może Rosja to będzie jednak? Chociaż nie, no mają niebieskie te końcówki. Tutaj niestety nie widzimy za dużo. Czy są białe? No nie, no tu na Audi widzimy niebieski kawałek. Tu nic nie widzę. Dobra, odpowiadamy Bułgarię, nie przedłużamy. Zobaczymy, czy to dobra odpowiedź, czy nie. E, Jak Rosja, to miejmy nadzieję, że tutaj gdzieś bliżej, żebyśmy nie odpadli. Zobaczymy, co jeszcze przeciwnik ciekawego wymyśli. Jeszcze tak sobie tu zerknę na górę, ale też nic nie widzę. E, Okej, to była Serbia, przeciwnik poszedł w Macedonię, więc byliśmy znowu dosyć blisko. Cały czas widzę, jesteśmy dosyć blisko siebie. I przechodzimy już do rundy numer osiem i zobaczymy, co w niej ciekawego nas spotka. A w niej widzimy yy, Depanefel, to mi nic nie mówi, biała rejestracja z tyłu. Gdzie my mamy słońce? Prawdopodobnie tutaj, czyli bylibyśmy na północnej półkuli.
Um, Menir de Luzim. Menir de Luzim. Hmm. Czy to byłby język hiszpański? Mój... Aha, mamy przecież nawet tutaj tą flagę Europy. Boże, a ja myślałem gdzieś bardziej o Ameryce jakiejś. Nie wiem, strzelmy w Hiszpanię, gdzieś bliżej Portugalii, bo też mi się trochę z Portugalią to kojarzy. E, Okej, to była Portugalia. I znowu jesteśmy całkiem blisko siebie, chociaż już teraz troszkę punktów więcej tracimy. E, tysiąc aż, ale dobra, nie odpadamy, to najważniejsze. Przechodzimy do rundy dziewiątej, a w niej widzimy skutery, żółta rejestracja z tyłu. To jakby flaga Boliwii, nie Kolumbii, bo żółtą rejestrację widząc od razu pierwsze skojarzenie to Kolumbia, ale wszędzie są żółte chyba rejestracje, więc pójdziemy w Kolumbię, mi się wydaje, spróbujemy. Jeszcze możemy sobie rzucić okiem na słońce, yy, na S, czyli bylibyśmy na północnej półkuli, czyli mogłaby to być Kolumbia, bo w Kolumbii wiem, że w Meksyku na pewno trochę słońce jest mylące, e, ale strzelmy sobie w Kolumbię. Mam nadzieję, że nie odpadniemy. E, jeszcze tak się rozglądam, przeciwnik odpowiada. Okej, to była bardziej po prostu północ Kolumbii. No tak, no słońce w sumie nam to mogło podpowiedzieć. Aż dwa tysiące punktów tracimy. Aha, no bo Kolumbia w sumie też nie jest takim małym krajem. Więc byliśmy siedemset kilometrów ponad od poprawnej odpowiedzi. E, a teraz ja bym powiedział, że jesteśmy w Europie. I gdzie dokładnie w tej Europie? Czy tutaj coś widzimy? No za bardzo nie widzimy. Słupy drewniane, słupy takie betonowe bardziej. Czy tutaj ten domek? No to mi za dużo nie podpowiada. Czy to mogła, nie wiem, by być jakaś Rumunia na przykład? A który rok zdjęć widzimy? dwa tysiące dwudziesty drugi, okej, to to mi za dużo nie mówi, dwudziesty drugi, tyle, że to nie są Niemcy. E, kurczę, tutaj nie widzę, patrzcie, jest rozmazane wszystko. Przeciwnik odpowiada. Może Czechy sobie spróbujmy strzelić, żeby w razie czego być blisko. W sumie czego blisko? Węgry, Węgry, to nie będą Węgry, ale dajmy, żeby być blisko Rumunii. Okej, <laughs> żartowałem. Czekajcie, to Słowacja? A, Słowacja już, okej. E, bardzo dobra odpowiedź z tymi Węgrami, ale przeciwnik dał Rumunię, czyli to, o czym ja myślałem, ale nie byłem w stu procentach przekonany. A my już mamy rundę jedenastą aż w tej grze. Tutaj widzimy Andersona, e, widzimy Pepe pana, e, ruch lewostronny, tak jakby. Tak? Czy nie? Czekajcie, prawostronny, tak, okej. E, parę, czyli to będzie Meksyk prawdopodobnie. Zwróćmy sobie uwagę na słup, chociaż słup jest normalny. A jaka antenka w samochodzie? Nie widzimy antenki w samochodzie. Czarny samochód, to mi podpowiadałoby Argentynę albo Urugwaj. Kojarzę, że tam są czarne samochody. E, I Pepe mi się bardziej by kojarzył z Urugwajem. Spróbujmy tak strzelić, ale żebyśmy się głupio nie wywalili i się głupio właśnie wywalamy w tym momencie. Przeciwnik na pewno to wygra.
Patrząc po mnożniku. No niestety, no nie udało się wygrać pierwszej gry. I dzisiaj sobie na tym zakończymy, nie będziemy robili drugiej gry, no bo odcinek już dosyć długo trwa, a ja wam bardzo chciałem podziękować za oglądanie, liczę na to, że odcinek wam się podobał, liczę na to, że zostawicie jakąś łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie i trzymajcie się gorąco. Cześć!